Mhm.
Dobrze, że sobie sucza weźmiemy na ten, albo nie wiem. Potem. W prawo. Już. Elegancko. Eine min acht. Za nami szmata.
Nie możesz mnie zranić.
Wal. No jest. No czekaj se, tak, nara. Masz tu gdzieś miny? Siedź na tych minach, chodź. <laughs> Co się w ogóle... Aha. No. Ale z przycelowania to nic nie bije, jakby jak nie naładujesz, nie?
Nie czujesz strachu przed Imperium?
A, na zewnątrz sobie uciekaj. Nie, nie, nie. <laughs> Już tam idziemy, kurwa. No na pewno. S. Chuj ci żyć, kurwa. Jebane ścierwo.
Ej, a czego drugi zniknął jakby?
Jak zniknął?
Na górze nie ma go, że nie żyje.
Nie, no ja mam. Jest na szaro kurwa.
A ja nie mam. Ja mam ikonkę tylko Anakina.
Nie marnować środków.
Chuja lecisz, tak. A co tobą? Miny pierdolnąłeś w ogóle?
No leżą dwie jakieś jeszcze, no to jeszcze nie jest wykorzystane.
Niewielkie zagrożenie.
No idź tam sobie w lewo, tak, tak. A chuj ci w dupę, kurwa. Ja pierdolę, przestójmy sobie już te 3 minuty, kurwa. Mi się chce za nim biegać jeszcze wuderem, kurwa. Za tobą.
Mhm.
Jesteś bez wartości.
Legitni gracze, kurwa.
To wyjdzie? A. On nie będzie walczył. No to niech nie walczy, przecież wygraliśmy już. Marnuje nasz czas? Ja nie wiem, czy oni myślą, że my coś, nie wiem, się śpieszy, kurwa? Nie wiem, do pracy, kurwa, idę za 3 godziny, tak?
Mhm, tak było.
Orać, kurwa, pole idę. Ja 5 rano.
<laughs> Ojej. Bum.
Nie sądzę.
Kurwa, czy to można wejść?
Ty, no zobacz. W sumie to tak prawie.
Ja nie mogę, ale...
Ty, a żaba? Jakby ten?
Trzeba by spróbować.
<laughs> Się sobie teraz mamy.
Ty, kurwa. Nie wiem, cokolwiek.
Ej, próbujesz molem?
Nie chce mi się, chcę spróbować.
No to bierz coś, nie wiem. No, średnio.
Dobrze, już nie patrz.
Znaczy nie, no bierz jak chcesz, ale wiesz, to są mocne Pokemony niby, nie? Można sobie do nich są?
To?
O, super, kurwa. Oczywiście, że tak. Zawsze, kurwa, ja pierdolę po prostu. No i niektóre <laughs> oni pójdą do środka.
Niech idą.
<laughs> Szmula na wylocie se stoi. Elegancko. Hanek też zdziwiony. Co się dzieje? Nie atakują? Co jest, kurwa? Ja pierdolę. Halo, pipiu, halo. Pipiu. Nic, tylko czekać, aż któryś odpali zdolności specjalne. <laughs>
No.
Aha.
I znowu będzie rzucał? No kurwa. Nie ma, ściero jebana. A dostałem po czasie! No! Skurwa po prostu. Po to spierdoliłem szarżą od detonitu, tak kurwa było. No, żeby spróbować podejść na paja, pusznę tego frajera, czy ich obu i wiesz. O.
Aha.
Teraz mi nic nie zadało, nawet po czasie.
Mi też nie.
A jebno <laughs> koło nas, kurwa.
No fajna gra, nie?
Ja pierdolę. Co, szarża push i na pałę?
No dawaj, idź.
No kurwa, Majtrika dostałem akurat. O chuj.
O chuj.
O chuj. Masz go?
A na szybko?
S.
Jest.
No i chuj.
O, został nasz kolega, który jeszcze z nami nie walczył.
Ta.
Znaczy ten drugi niestety zdech, który nie chciał z nami walczyć, a ten może będzie walczył.
No cóż. Push? O, szarża. Ojej. Lecisz. Gdzie ona jest? Za mną, kurwa, super. S, prawie S, S, prawie S, prawie S, S, prawie S, prawie S, S. Gdzie on jest? <laughs> Łapku, no Ścierwo jebane. Machu, machu. <laughs> Well then. O, co zrobi fajnego?
No to już widział wcześniej.
A.
No i nic nie zrobił.
Już myślałem, że coś tam, wiesz, fajnego będzie odpalane.
Niestety jest chyba idiotą.
<laughs> No cóż.
Okej.
O. Uważaj. Już, kurwa, majtriczka by chciała dać. O, kurwa mać. Spierdalaj, szmato. O, pół HP, no.
Dobrze.
Czekaj, ja się wstrzymam na chwilę w takim razie. Uważaj. No bardziej otwarte, nie? W sumie. Szarże by chciał. O. Kurwa.
Czego stamina w ogóle? Nie masz, ma to S. O, no kurwa moc, jebany fort! No jeszcze może zdechnę, no tak. Zjebana gra, kurwa. Niedojebane ścierwo. Kurwa, temu przecież da paru HP. Oczywiście, że tak, kurwa. Ja pierdolę po prostu. No i chuj. Gdzieś jednego rzuciłeś? Ta, co jest? Uważaj tylko.
Dobry jestem, nie?
<laughs> Już myślę, że obu to wiem, no kurwa, nie.
Ja właśnie do dwóch poleciała, a ona się robiła barierki.
No. O. Tylko plecy pierw. No jest. S. No. Big gameplay. Ojej. <laughs> Ale to jest piękne, że na tego 2v1 nie wygrali, kurwa.
Mhm.